Witam serdecznie na moim kanale Wszystkie Wagi na czytaniu e, grudniowym. Tak, to już jest czytanie grudniowe. E, grudzień dwa tysiące dwudziesty drugi. Karty już są rozłożone i będę Wam pokazywała tutaj, e, którą kartę interpretuję. Pierwsza karta tutaj, e, dziewięć e, pentakli. Ta karta mówi o... Jest tutaj ta karta położona na miłość. Dla singli jest to karta mówiąca o tym, że zbliża się, może nawet już być takie uczucie motylków w brzuchu, czyli jest ktoś na horyzoncie, jakaś osoba, um, która mogłaby być bardzo dobrą osobą, z tym, że jeszcze tutaj jest taka blokada. Um, nie można tutaj w tym grudniu powiedzieć, że sprawy ruszą e, tak raptownie do przodu, że to będzie wielkie wow. E, Będzie to bardziej powolne rozwijanie relacji, ale to chodzi o to, że poprzednie relacje mogły być dla niektórych wag tutaj no, krzywdzące, takie bolesne i ze względu właśnie na tą przeszłość, to tutaj nie będziecie chcieli za szybko tutaj podejmować tych decyzji, aby wchodzić w nowy związek. Bardziej będziecie chcieli po prostu wybadać ten grunt. Jeżeli to nie chodzi o Was, to chodzi o osobę, którą, która jest Wami zainteresowana. To jest taka obserwacja. Chciałabym jeszcze tutaj powiedzieć, że jest ze mną tutaj mój synek, także z góry przepraszam, jeżeli będzie Was to troszeczkę rozkojarzało. Mam nadzieję, że, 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 że nie. To było dla singli, moi drodzy, tutaj z tą obserwacją i to, że jest coś na horyzoncie i to naprawdę są takie motylki w brzuchu, to jest dobre, to jest pozytywne tutaj znaczenie, tylko po prostu nie ma pośpiechu w tym grudniu, wszystko spokojnie, powoli, nie chcecie się sparzyć. A jeżeli chodzi o osoby w związku, no to tutaj osoby w związku, to już tutaj sytuacja wygląda troszeczkę inaczej, trochę taka tutaj niepewność co do partnera. Tutaj wchodzą podejrzenia, coś było, coś usłyszeliście, coś zauważyliście, co Was wzbudziło Wasze podejrzenia. No i tutaj będziecie się skupiać właśnie na tym, aby odkryć to, o co tak naprawdę chodzi tutaj. Czy na przykład niektóre wagi mogą tutaj odkryć, że na przykład, nie wiem, partner może mieć kogoś dodatkowego, kochankę, kochanka, także tutaj będziecie obserwować, czy na przykład pieniążki mogą być wydawane też poza waszymi tutaj, poza waszą wiedzą, gdzieś mogą być inwestowane, o czym wy nie macie pojęcia. Tak to wygląda, moi drodzy, na miłość. Jeżeli chodzi o, zobaczmy, Rodzina. Jest to tutaj e, król różdżek. Moi drodzy, na rodzinę jest to karta mówiąca o, e, spójrzmy, o sile takiego troszeczkę autorytetu. Tutaj trzeba uważać, e, żeby też nie powiedzieć troszeczkę za dużo, ze względu na to, że my mamy wiedzę, mamy pojęcie, wiemy, kim jesteśmy, no i nie damy sobie tak łatwo wchodzić na głowę. No i tutaj dla osób z podobnym charakterem, twardym charakterem, mogłoby dojść tutaj do jakichś spięć po prostu. Ale też ta karta mówi bardziej o tym, że Wy będziecie świadomi tego i będziecie prędzej gotowi się wycofać, ustąpić, ale przy, po, pozostać przy swoim. Także po prostu w taki inteligentny sposób dać do zrozumienia, że nie chcecie tutaj żadnych awantur, dyskusji, można tak to nazwać. Jeżeli chodzi o mm, pracę, moi drodzy, praca. No to jest magik, wielkie arkana. Moi drodzy, tutaj jest manipulacja. Jeżeli chodzi o pracę, musicie to dopasować do swojego życia, jak to właściwie możecie wykorzystać. Sytuacja wygląda prosto. Albo to Wy tutaj będziecie zmuszeni lub z własnego wyboru tutaj musieli po prostu użyć jakiejś techniki manipulacji dla własnych korzyści. Te, wtedy tutaj możecie uzyskać awans jak najbardziej. Żeby tutaj po prostu też no, dla własnych korzyści przede wszystkim uzyskać dla siebie korzyść tutaj związaną z awansem, z podwyżką, takie sprawy. Ale może też być sytuacja taka, że to Wy możecie paść tutaj manipulacją, moi drodzy, pod taką sprawą. Uważajcie na to, co się dzieje po prostu w Waszym otoczeniu, zwracajcie uwagę, co się dzieje. No i przede wszystkim najważniejsze są tutaj dla Was informacje. Informacje, odpowiednia ilość tych informacji, kontakty z ludźmi, żeby też po prostu być świadomym tego, co się tutaj dookoła Was dzieje. To było na pracę, moi drodzy. A jeżeli chodzi o Was samych tutaj, karta Król Różdżek, no tutaj ta karta mówi o tym, że jeżeli były jakieś problemy, czy to fizyczne, czy psychiczne, tutaj wychodzi na to, chodzi o zdrowie psychiczne, wiecie o co chodzi. Jeżeli tutaj mieliście jakieś stany depresyjne, coś tego typu, tutaj wy wychodzicie z tego. Może to być też z tym związane, że już tak ta jesień taka się kończy, e, zaczyna się zima, zaczyna się już ten taki e, fajny klimat. E, W sklepach już widzimy te choinki, w telewizji też fajne reklamy, już takie muzyka świąteczna. No i z tego stanu depresyjnego, z tego, z tych, <laughs> z tych wiatrów ponurych, takiej pogody wychodzimy i wchodzimy w ten stan taki. Może być to całkowicie z tym też związane dla niektórych, także Stajecie na nogi. Jeżeli chodziło o zdrowie fizyczne, nawet też, to tutaj jest poprawa, poprawa zdrowia, drogie wagi. Także tutaj no, możecie liczyć po prostu na fajny, fajny naprawdę grudzień. Jeżeli chodzi o kartę, co jest przed Wami ukryte, moi drodzy? Moi drodzy, przed Wami ukryte jest tutaj takie zmartwychwstanie. Właśnie o tym mowa, o Was samych. To jest jeszcze dla Was tak, można powiedzieć, niektórym, niektórzy mogą powiedzieć, no gdzie, no ja w moim stanie, ale to może być po prostu z dnia na dzień takie boom, coś się wydarzy i Was to podniesie na nogi. Nawet nie musi się w sumie nic wydarzać. Czasami tak jest po prostu, że budzimy się albo nawet w ciągu dnia dostajemy po prostu jakiś przypływ, jakiejś energii, czegoś, co po prostu zmienia nas. Dostajemy większą pewność siebie i jest po prostu lepiej. I tak to tutaj wygląda. To jest zmiana po prostu na lepsze. Także tak to wygląda, moi drodzy. Jeżeli było dobrze, to będzie jeszcze lepiej. Radą dla Was jest, radą dla Was jest, aby pozostać otwartym na wszystko. Nie zamykać się, pozostać otwartym. Nawet jeżeli chodzi o jakieś zaproszenia, które dostaliście. Nie chodzi tylko o takie społeczne, takie emocjonalne, ale również takie właśnie zaproszenia normalne, które dostajemy od znajomych, żeby pójść. Jeżeli mamy zaproszenie, idźmy, idźmy naprawdę, bo zamykanie się w sobie tutaj nie będzie nam służyć. Te trzy karty tutaj mówią o tym, jak, jacy ludzie się do Was zbliżają, kto będzie dla Was ważny. No i też tutaj muszę powiedzieć, że dla niektórych jest tutaj informacja o tym, że może się po-, pojawić informacja od partnerki, to jest bardziej dla mężczyzn, że tutaj będą mieli dziecko. Również może być tak, że kobieta, kobieta może się dowiedzieć, że jest w ciąży i te dzieciątko będzie po prostu ważne. Jejciu, dajcie znać, czy, mm, czy jakaś kobieta będzie w ciąży, to fajnie można pogratulować. E, moi drodzy, to jest tutaj także też kobieta w ciąży w grudniu. Osoba ważna dla wagi. Osoba w ciąży, a jeżeli nie byłaby to osoba, która jest, tak jak też mówi ta karta, dokładnie o ciąży, to jest to karta mówiąca o nowych przedsięwzięciach, nowych początkach, nowych sytuacjach, nowych rzeczach. Ogólnie coś, co się tutaj narodzi. Może to być nawet pomysł, moi drodzy, pomysł, który przyjdzie właśnie od jakiejś kobiety. Ważna jest też tutaj e, osoba z, ze znaku e, lwa. Tu może się pojawić właśnie e, taka osoba. Może to być ogólnie też osoba z trygonu ognia. Także e, baran, strzelec, E, może się też tutaj pojawić, moi drodzy. E, może to być mężczyzna, chociaż też i kobieta. E, jeżeli chodzi o... E, tylko że tu jest jeszcze, mamy odwróconą kartę. Moi drodzy, ta osoba, która do was idzie, e, i to nie jest osoba przychylna. E, moi drodzy, jeżeli chodzi o tę e, ciążę i o tą kobietę, nowe pomysły, nowe idee, to tak. Ale przychodzi do was ktoś nowy, ale wy nie będziecie mieli pojęcia tak dokładnie, o co tej osobie chodzi. Czego ta osoba od was chce. E, I ta osoba nie jest do was pozytywnie nastawiona. Może to być po prostu e, niekoniecznie coś złego, ale na przykład może to być tylko na przykład wykorzystanie was e, do własnych celów, do własnych interesów. Tak to tutaj się prezentuje, moi drodzy. No, to jest takie dosyć tajemnicze, no ale też tak może być, bo nie zawsze wiemy, kto do nas przychodzi i po co, prawda? Także, no, będzie też i ciekawie. Mam nadzieję, że na święta ogólnie e, spokojnie. E, no i moi drodzy, życzę Wam wszystkim, e, żeby się wszystko, co te pozytywne, najbardziej spełniło i życzę Wam miłego dnia lub wieczoru, w zależności od której, o której godzinie mnie słuchacie. No i pozdrawiam Was cieplutko i serdecznie. Mój synek również, także życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam, cześć.